Wspomnienie świętego Jana Sarkandra, prezbitera i męczennika. Święty Jan Sarkander, męczennik tajemnicy sakramentu pokuty, przyszedł na świat dwudziestego grudnia tysiąc pięćset siedemdziesiątego szóstego roku w Skoczowie na Śląsku Cieszyńskim w rodzinie o korzeniach polsko-morawskich. Wychowany w wierze katolickiej, od najmłodszych lat doświadczał krzyży, najpierw śmierci ojca, a potem tułaczki po Morawach i edukacji w duchu gorliwego katolicyzmu, który wpoiła mu matka, osoba niezwykle silnej wiary. Już w latach młodzieńczych Jan przejawiał nieprzeciętne zdolności intelektualne i duchowe. Studiował filozofię w Ołomuńcu oraz Pradze, gdzie w tysiąc sześćset trzecim roku ukończył naukę z tytułem doktora. Następnie w latach tysiąc sześćset cztery do tysiąc sześćset osiem studiował teologię w Grażu, uzyskując również stopień doktora, co ugruntowało jego decyzję o pełnym oddaniu się służbie Bożej. Święceń kapłańskich dostąpił w tysiąc sześćset dziewiątym roku, gotowy z radością nieść Ewangelię ludziom niezależnie od przeciwności losu. Jego życie, choć nie pozbawione cierpienia, było pełne niezłomnej wierności Chrystusowi. W tysiąc sześćset szesnastym roku Jan objął parafię w Holeszowie, stając w samym środku duchowych zmagań związanych z reformacją. Jego żarliwość duszpasterska poparta współpracą z jezuitami doprowadziła w ciągu roku do nawrócenia około dwieście pięćdziesiąt osób, które wcześniej odeszły od Kościoła katolickiego. Odbywały się intensywne rekolekcje, misje parafialne oraz regularne katechezy, które zjednywały serca wiernych z powrotem do Chrystusa i Kościoła. Taka postawa wzbudziła jednak wrogość protestantów, którzy próbowali go zastraszyć, a nawet zorganizowali na niego zamachy. Podczas wojny trzydziestoletniej w tysiąc sześćset dwudziestym roku Sarkander został niesłusznie oskarżony o zdradę rzekomo przez sprowadzenie wojsk lisowczyków. Uwięziony, poddawany był nieludzkim torturom. Wśród obelżywych słów usiłowano wymusić na proboszczu przyznanie się do zdrady stanu i narodu przez sprowadzenie najeźdźców. Chciano w ten sposób ukuć powód do powszechnego prześladowania katolików. Kiedy zaś kapłan nie chciał się przyznać do winy, której nie popełnił, zastosowano wobec niego tortury. Wyciągnięto go na skrzypcach tak, że pękały na nim ścięgna, a kości wychodziły ze stawów. Potem zaczęto mu palić piersi zapalonymi pochodniami. Po czwartym przesłuchaniu, siedemnastego lutego, zarzucono mu wprost, że spowiadał się u niego wielkorządca Moraw, dlatego Jan powinien powiedzieć, jakie tajemnice mu on zawierzył.
Ponieważ męczennik stanowczo odmówił, ponownie zaczęto rozciągać jego ciało, przypalać ogniem, głowę ściskać żelazną obręczą, do nóg przywiązywać kamień, by mięśnie i ścięgna naciągnąć aż do zerwania. Co pewien czas zdejmowano ofiarę i grożono nowymi katuszami, byle zmusić ją do obciążających zeznań. Tortury te trwały trzy godziny. Kiedy odniesiono kapłana do więzienia, był już tylko na pół żywy. Miał jednak zdumiewająco odporny organizm. W więzieniu męczył się jeszcze miesiąc. Swą heroiczną wiernością przypieczętował męczeństwo, umierając wskutek tortur siedemnastego marca tysiąc sześćset dwudziestego roku. Śmierć ta stała się świadectwem niezłomności kapłana i obrońcy świętości sakramentu pojednania. Dopiero po siedmiu dniach udało się katolikom wydobyć ciało męczennika z więzienia. Ubrano je w szaty liturgiczne i urządzono pogrzeb. Protestanci jednak rozbili pochód. Po długich zabiegach udało się uzyskać zezwolenie na pochowanie Jana Sarkandra w kościele Najświętszej Maryi Panny w Ołomuńcu, w kaplicy świętego Wawrzyńca. Kult Jana Sarkandra rozwijał się przez stulecia. Został beatyfikowany przez papieża Piusa dziewiątego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku jako symbol kapłańskiej wierności i obrony tajemnicy spowiedzi. Kanonizacji dokonał święty Jan Paweł drugi dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w Ołomuńcu. Dziś święty Jan Sarkander pozostaje wzorem odwagi dla spowiedników i wszystkich, którzy bronią nienaruszalności sakramentów. Wspomnienie świętej Zdzisławy z Lemberku. Święta Zdzisława przyszła na świat w tysiąc dwieście piętnastym roku na morawskim zamku Krzyżanów jako córka bogobojnych, możnych rodziców. Jej dzieciństwo naznaczone było głęboką wiarą, modlitwą i troską o ubogich. Pod opieką pobożnej matki wzrastała w atmosferze oddania Bogu, co ukształtowało jej charakter oraz późniejszą drogę życia. Mając zaledwie siedemnaście lat poślubiła Hawla, kasztelana Lemberka. Ich małżeństwo było przykładem harmonii między obowiązkami świeckimi a duchowymi. Zdzisława i Havel doczekali się czwórki dzieci, które wychowali w duchu chrześcijańskiej miłości i gorliwości religijnej. Mimo obowiązków rodzinnych, Zdzisława całkowicie poświęciła się służbie Chrystusowi, stając się tercjarką dominikańską i współpracując aktywnie z zakonem kaznodziejskim. Razem z mężem ufundowała klasztory dominikańskie w Jabłonnem i Turnowie, angażując się szczególnie w opiekę nad biednymi i chorymi. Jej życie było nieustanną modlitwą i służbą bliźnim, a cuda, których dokonywała, przyciągały do niej ludzi z odległych stron. Kroniki opisują liczne uzdrowienia, jakich dokonała swoją modlitwą i dotknięciem, potwierdzając jej wyjątkową łaskę Bożą.
Zmarła w młodym wieku w tysiąc dwieście pięćdziesiątym drugim roku i została pochowana w Jabłonnem, gdzie szybko rozwinął się jej kult. Papież święty Pius dziesiąty zatwierdził jej cześć w tysiąc dziewięćset siódmym roku, a święty Jan Paweł drugi kanonizował ją w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Ołomuńcu, podkreślając jej przykład jako wzorowej matki, żony i opiekunki potrzebujących. Święta Zdzisława pozostaje żywym świadkiem Ewangelii życia rodzinnego i społecznego, ucieleśniając słowa Jezusa: więcej szczęścia jest w dawaniu aniżeli w braniu. Jej życie pokazuje, że świętość można realizować we wszystkich powołaniach i że przemiana świata możliwa jest poprzez codzienną miłość i służbę. Święty Jan Sarkander i święta Zdzisława z Lemberku to dwie niezwykłe postacie, które choć żyły w różnych epokach i okolicznościach, pozostawiły po sobie wyraźny ślad świętości, wiernej służby Bogu i bezinteresownej troski o człowieka. Jan Sarkander, męczennik tajemnicy spowiedzi, przypomina nam dziś o konieczności odwagi i niezłomnej postawy w obronie wiary, nawet za cenę cierpienia. Zdzisława zaś jako wzór życia rodzinnego i oddania bliźnim, ukazuje nam piękno codziennej świętości osiąganej poprzez prostotę i miłość. Oboje są dla nas wezwaniem, by w naszym życiu na nowo odkrywać wartość wierności Ewangelii, troski o bliźnich oraz głębokiej więzi z Chrystusem, źródłem naszej siły i miłości. Niech ich przykład zachęca nas do tego, abyśmy również my, współcześni świadkowie Chrystusa, potrafili tak jak oni, czynić ze swego życia ofiarę miłą Bogu i pożyteczną ludziom. Niech święty Jan Sarkander i święta Zdzisława wstawiają się za nami, wspierając nas na drodze wiary, nadziei i miłości. Amen.